Cześć, z tej strony Silent i witam was w grze Kingdoms and Castles. I teraz powiem w skrócie, o czym ta gra będzie oparta. Jest to gra e, o budowaniu swojego imperium, takiego zamku, e, gdzie będą nas atakować e, wikingowie, smoki i no, będziemy musieli zadowolić swoich poddanych. W skrócie, będziemy musieli im zapewnić e, jedzenie i inne takie. W skrócie, żeby byli zadowoleni. Także możemy zaczynać. Bierzemy sobie trudny, duży ląd. A jakże? Ej, jakiś inny seed taki. Jak to by, by wyglądało? Średnio. O, to mi się podoba tu. Wybieramy. Nazwę to silentowo. Taki fajny mieczyk. Tutaj już próbowałem swój zrobić, ale tak średnio wyszło. Zaczynamy. Dwa złoża kamieni. Idealnie. Zamek chyba dam gdzieś. Najlepiej przy kamieniu i drzewach. Potem średnio by fajnie było. A jakby tutaj zrobić? Nie wiem. Nie no, niech będzie tu. W lesie. Tak trochę. Tu też mam kamień. Kurde, nie wiem. Dobra, niech będzie tu. Jest ładny, pusty teren. Pyk. Niech się buduje. Przyspieszę czas. Dobra. Zrobione.
Hmm.
No, bądź pozdrowiony. E, teraz tak. Dróżki, dróżki. E, ile to jest tutaj przód zamku? Dobra, niech będzie tak. Niech sobie domki będą tutaj. O. Jeden wystarczyło. No ale to nic, tu się wytnie taki teren. No, happy. No weź dawać. Ścinać.
Hmm. Ogólnie to bym sobie zbudował gdzieś tutaj farmę, bo tu są w miarę żyzne gleby, bo e, im ciemniejszy ten teren, to im bardziej żyźniejsza gleba. A to jest w miarę taka żyzna. Także... No, także to będzie farma. Ścinajcie, ścinajcie. O, dobra. Teraz ja bym zrobił farmy prawdopodobnie najbardziej. Jeszcze tutaj. Dobra. Pole uprawne. A, tylko trzy wystarczyły. <laughs>
Hmm.
Na wyczerpanie mamy żywność. Niedobrze. Jeszcze szybciej buduję. Kurczę. Ogólnie to trzeba bardzo dużo drewna na początku pozbierać. No w tej grze drewno jest bardzo ważne. Kolejna wiadomość.
Hmm.
Wiem, wiem, że jestem w wyczerpaniu. Tego buduję farmę. Znowu
Hmm.
pobudował tylko drogi. Trzeba dorobić. Cyk. I gdzieś tak. Kamieniową, dobra. Tutaj, tutaj. Tu. A czy nie, tego bym już nie budował. Bo rąk do pracy mi zabraknie.
Hmm.
Studnię muszę zbudować. Bardzo duże, wysokie prawdopodobieństwo pożaru będzie. Aj.
Hmm.
Jak głód. Mają pola. Niech będą tu pola, tu niech będą sady. Najlepiej będzie. Sady.
Hmm. Cyk.
Hmm.
Ciągle problem z żywnością. No nie no. Ciężkie są bardzo te początki tej gry, ale potem już będzie łatwiej. Dopóki nie będą najeżdżać do mnie wikingowie lub smoki.
Hmm.
Ogólnie to smoki to zabijają ludzi, jedzą ich, jak sobie przylecą, a wikingowie porywają moich ludzi i podpalają wioski.
Hmm.
Kurde, ten rolnik. <sighs> No biegną moi. Ogólnie to bym mały spichlerz sobie jakiś zbudował. piętnaście drewna. Czy mam jakieś ręce do pracy? Mam. W porządku. Hmm. Tam jeszcze nikt nie buduje tego. Domek właśnie. Nie ma wody pitnej i dostępu do węgla. Dobra.
Hmm.
Będzie studnia zrobiona. Hmm, niech będzie tu.
Hmm. Hmm.
No, niech się buduje. Jak z głodu cierpią. Kurczę. Ale czas, to kurde bele. Nie był przyspieszony. Ścinajcie, ścinajcie. O, w kamieniołomie ktoś pracuje. O, już siedem osób pracuje tu. Idealnie. E, ja bym już tu zbudował... Mm, mm. Gdzie to było? Skarbiec. pięćdziesiąt kamienia. Potem bym też zbudował y, klinikę, bo wszyscy by ginęli od chorób.
Hmm.
Tylko muszę najpierw skarbiec blokować, żeby kupić klinikę. A, ten czas znowu.
Hmm. Dobra, zbierają. Ja jeszcze to tutaj dobuduję, szybciej będzie. Jak wszyscy biegną. O! Dobrze, że studnie dałem. Gaszą to teraz. Idealnie. Uuu. Jeszcze pięć osób może mi tu zamieszkać. Dobuduję jeszcze trochę domów. Gdzieś tak trzy, niech będą. Hmm. Zetnę tutaj las. I teraz sobie skarbiec wybuduję. No, niech będzie trochę z odstępem. Tyle. Idealnie.
Hmm.
Teraz można dać dziesięć procent podatku nie będzie, żeby też nie byli za smutni.
Hmm.
Znowu domki się już zapełniają. Więc dobuduję jeszcze te tutaj trzy i będzie git. Dróżkę bym do niego zrobił.
Hmm.
Hmm.
Dobra, bo tu miał być węgiel. Tworzę węgiel drzewny. To niech będzie dziś na uboczu, bo on dym będzie robił. Niech będzie tutaj. Nie wiem, czy ktoś będzie do niego chodził, ale zrobię dróżkę do niego. Teraz mały jest spichlerz. A może duży? Lepiej chyba duży zrobić. Mhm. Pyk. Uuu, trzeba podatki zwiększyć. Niestety. Spada. Niepodobanie. No, jeszcze smok, super.
Z ziemi ludzi. Jeden opuścił królestwo. Odleć stąd, smoku. Dobra, odleciał.
Hmm.
Hmm.
Co by uszczęśliwiło ich yy, festyn. Mm. Mhm. No, czekamy, aż będzie pięćdziesiąt pieniędzy. Dobra, podatek zmniejszę. Powinni już być szczęśliwsi.
Hmm.
Hmm.
No, ciężej jest. O, w spichlerzu się wiedzie. Jak na razie. E, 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 to jest dobry pomysł. To sobie zburzę. A zrobię... Mm, mm. Trzeba zrobić jakiś młyn. Cyk. Kurde. No nie, no idą wikingowie. Gdzie? Tu są. Jeden atak. Dobra. Będą niezadowoleni teraz moi. Ajajaj, lipa. Jedzenia nie ma. No i dom. Palą domy.
Nie. Trzeba odbudować. Więcej studni. Tu będzie studnia. To zniszczę. Tutaj doprowadzę drogę. O. Już będzie lepiej. Dobra, jak z żywnością buduje się wiatrak. Już tu pracuje? Nie. Kurde, te domy. A, bo to nie... Ajajaj. Jest taki średni zasięg tego, ale... Dobra, jeszcze jedno postawię. W tym miejscu. Już, już będzie przy domach. Także tutaj będzie studnia. No i tu. Eee, jak będzie tak, no to też może. Aha, to może się palić. Wszędzie prawie, że dam te studnie. Spichlerz. Mhm. Wszystko tu się pali w skrócie. Tutaj. Jak będzie tu, bo i tak tutaj chyba jest... No, nie da się. Jest jałowa ziemia chyba. Za pięć lat będzie atak wikingów. Ale już my się przygotujemy. Pora festyn zrobić.
A ile to będzie w ogóle trwać? Zadowolenie im tu podniesie, no to... Jak będzie na przykład w tym miejscu C dwa dam. A nie, już mnie chyba nie stać. To będę budował go tu. Słabe miejsce. O. I dobra. Jak tutaj będą te rzeczy, co, co zużywają pieniądze. Tu się może palić. Pyk, jest kościół. Datek. A. To ja daję im datki, a nie mieszkańcy mi. Oj. No, dwadzieścia pieniędzy straciłem. Mało drewna mam. Także kolejna leśniczówka się przyda. O. To też w środku lasu.
Hmm.
A coś do obrony mam tu? No idą właśnie. Teraz tak, czy mam to całą tą wyspę? Ten teren? Zbudować? No raczej chyba ta. Dobra, już mnie nie stać. O kurde. Na dwa statki. Nie, na jeden. O. Ciekawe, czemu jest jeden taki wielki. Ojku. Mniejsze podatki teraz.
Nie. Tylko nie spichlerz. Dobra, uratowana. Ratujcie dom. Uratowany. Także to chyba tyle w tym odcinku. Jak widać, całkiem dużo już zrobiłem rzeczy. Więc widzimy się w następnych odcinkach tej jakże fajnej gry Kingdom and Castles. Więc trzymajcie się. Cześć.